Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Paweł,
Ja, Paweł,
biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę
biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Agnieszka, biorę Ciebie, Pawle, za męża
Ja, Agnieszka, biorę Ciebie, Pawle, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie nawzajem nałożyć jako znak miłości i wierności. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Teraz się pocałujcie.